Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku Let's Play Bit.Trip Runner Presents dwa. Dzisiaj udajemy się do nowego świata, The Emerald Brine. W pierwszym świecie już tam skończyłem wszystko i wszystkie retro przeszedłem poziomy i wszystkie banda, znaczy i wszystkie poziomy na sto procent, więc The, The Volcan Wonderland mamy skończone.
The Emerald Brine.
Obejrzymy, obejrzymy sobie teraz historyjkę.
Once again in a fishy predicament, our daring friend cools it off and waits for this cetaceous old saw to sing. Into the Emerald Brine.
Ej, aha, czyli <laughs> krótko mówiąc, wieloryb się pozbył naszego Bit.Trip Runnera nieelegancką drogą. O, jakiś postęp w osiągnięciu. Mamy teraz jakieś tańczenie dziwne. Lol. Nie rozumiem, dlaczego mi trochę ścina. A wy to rozumiecie? A! Mi to denerwuje. No ścina mi, no ewidentnie mi ścina. Nie rozumiem dlaczego. No ścina mi, no ogarnij się. Jezu, ja mam takie problemy z nagrywaniem tego Bit.Trip Runnera. O, jak widzicie teraz na checkpoincie stoi e, taka rybka. Ale mnie to denerwuje, że mi Bit.Trip Runner tak ścina. Było tak dobrze. Tak, fail. Wow. No, nie ścinaj! Głupia gro, nie denerwuj mnie. No, i znowu! Jakaś dziwna ryba. Nie, ja nie mogę nagrywać w taki sposób. Ja z-, ja, ja pierdolę, za przeproszeniem. Mi ścina, no nie widzicie? Wy to widzicie pewnie, tak? Ja mi ścina, ja nie mo-, nie, ja nie mogę nagrywać z takimi warunkami. Nie, idę krótszą drogą, bo po prostu nie mam siły na ten level. Ja, zwłaszcza jak mi ścina. To jest po prostu jakaś masakra. Mamy chociaż sto procent, ale co z tego, jak mi ścina. Ja muszę zrobić przerwę w nagrywaniu.
Jest! Udało się chociaż na sto procent. Perfect. Okej, kolejny level. Czekajcie, tylko zobaczę, czy mi ścina. Jak mi, jak mi teraz będzie dalej ścinać, to zrobię przerwę w nagrywaniu. Okej, dalej mi ścina. Zaraz do was wracam. Sekunda. Okej, wracam z powrotem. Mam nadzieję, że będzie trochę lepiej, aczkolwiek naprawdę nie wiem, co się dzieje z tym Bit.Trip Runnerem. Teraz już mam po prostu na najniższych ustawieniach. Hmm. Prawie na najniższych. O, tam był re-, retro level. Tak przy okazji. W ogóle ładne krajobrazy są. Raj. Takie... Jezu, zapatrzyłem się na te, y, tła. No, kurde, w tym lew-, y, w ogóle w tym świecie idzie mi jakoś dużo gorzej niż w poprzednim. Ale chociaż gra mi nie ścina. W ogóle nasze potworki się zupgrade'owały i wyglądają trochę inaczej. Zale-, zarówno te górne, jak i te dolne. Hm. No! Nie! Pominąłem złoto, a w dupę niech sobie wsadzą. Później zbiorę to złoto. Jak skończę ten poziom. Znaczy, jak skończę nagrywać. Jestem taki zły na siebie. Chyba że zostanie nam trochę czasu z odcinka, to mo-, może jeszcze powtórzę. Wyjątkowo ten level. Aczkolwiek nagrywam, e, już pięć minut, więc wątpię, żebym miał jakikolwiek czas na dodatkowe przejście, więc to już najwyżej sobie zrobię później. Jej! Osiągnięcie Jogging Alone. Okej, kolejny poziom. Ale chyba teraz mi nie ścina, na szczęście. Orzesz w mordę, co? Dobra, potańczymy sobie. O, kolejny postęp w osiągnięciu. Hmm.
Wow. Uuu. O! No kurde! Japier papier! Co to jest? Potańczymy sobie chociaż. Kolejny postęp w osiągnięciu. Okej, plusika nie daruję. To możecie sobie wybić z głowy. O nie! Spadki klatek były przez sekundę. Ale na szczęście się udało. O! No! No! Jakim cudem! Tam był checkpoint już! Ja tego nie rozumiem. Oj, w tym poziomie sobie spędzimy. To jest dopiero drugi świat, a co dopiero później. Później to będzie krwawa masakra pewnie. Mm. Aj, spadki klatek. No i złota nie zabrałem, mój Boże, dlaczego mi idzie tak beznadziejnie? A, mogę sobie podtańczyć. Jej, dziewięćdziesiąt ze stu, postęp w osiągnięciu jeszcze dziesięć i zdobędziemy osiągnięcie za tańczenie, ale ja chcę na razie przejść poziom, dajcie mi przejść poziom. No i dlaczego nie zdobyłem osiągnięcia? To mnie zastanawia. Powinienem zdobyć osiągnięcie. Nie rozumiem tego trochę. Przecież zatańczy... No! Nie, nie rozumiem tego! Ale nie, ja zaraz to wytnę, bo już mnie to wkurwia. Dlaczego nie zdobyłem osiągnięcia? Hello, ogarnij się. Nie, ja nie zbieram już tych złot. Bo one... Tak, ja, ja już sobie odpuszczam. Aczkolwiek wpienia mnie to, że muszę odpuścić sobie złota. Cóż. Takie życie. Doskocz! Kur... Pip. Jest! Jest! Okej. Już se daj, dałem siana sobie z tymi tam wcześniejszymi dwoma złotami, ale już sobie później to zrobię. A tam jest alternatywna droga. Cóż.
<coughs> Nie wiem. Nie wiem, po co zbieram te złote, jak i tak nie mam stu procent, ale... Chyba, dla, chyba z nudów. O Boże, dziesięć minut i trzy poziomy dopiero. W tym odcinku zdecydowanie nie idzie mi dobrze. Jej, Dancing Fool! O, dobra, teraz zdobyłem osiągnięcie. Kolejny poziom. Idziemy do kolejnego poziomu. Tam sobie odblokowuję potem, odblokuję potem tą alternatywną ścieżkę. Pam, pam. No i znowu! Jezu, dlaczego ja tutaj pominąłem w tym świecie tak dużo? Nie, te, w tym poziomie już nie odpuszczę. Chcę mieć tutaj wszystko na sto procent. Jest tak, wiem, jestem nienormalny. Ale cóż, takie życie. Pójdę tą górną ścieżką, bo nie wiem, gdzie jest skrzynka. Hmm. O, nie, nie do retro, nie do retro. Retro. Jest! Udało się. O Boże, bym pominął. O, w ogóle, wow, wow, po co, po czym my i, idziemy w ogóle? Po jakimś statku? Nie, nie ogarniam tego. Ale mamy skrzynkę. To mnie chociaż i ja pociesza. Aczkolwiek, wow. Wow, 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 wow. Okej. Okay. Jest, mamy sto procent. Uuu, okej. I przynajmniej gra mi chodzi płynnie. Jest! Chociaż na sto procent udało mi się trafić. Skrzynka. Zobaczymy sobie, jaki to strój. A ten był... O, tutaj! Chyba. A nie, tutaj, do postaci, której nie mamy. A w ogóle tak przy okazji odblokowałem pana Ogórka, więc zagramy sobie panem Ogórkiem. Bo chyba nim nie graliśmy. Albo graliśmy, albo ja już mam sklerozę po prostu. Ale sobie zagramy panem Ogórkiem. Run? Orzesz w mordę, co to jest? O, przynajmniej możemy zobaczyć, jak pan Ogórek tańczy. Wow! To jest jakieś nabijanie punktów. Tak samo jak te kółeczka były wcześniej, to teraz mamy takie coś. Tylko to jest na trochę innej zasadzie. Bo tutaj muszę odpowiednio wciskać przyciski po kolei, a tam musiałem kręcić gałką analogową.
Pam, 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 pam. O! Okej. Tak. Teraz mi nie poszło tak ładnie. Aj, Jezu, mi się mieli w oczach. O, wow, wow! Okej, udało się. trzynaście minut. Pan Ogórek mi przyniósł szczęście, bo ani razu nie zginąłem. Chyba. Yeah! Heh, odwrócił się do nas. Okej, perfect plus. I przejdziemy sobie jeszcze ostatni level, albo sobie jeszcze pójdziemy, przejdziemy potem te dwieście dwadzieścia pięć i to już będzie koniec, bo ja muszę tak patrzeć proporcjonalnie, ile nam zostało, żeby podzielić na trzy odcinki mniej więcej równo. Wow. Wow. Nie, wow. Ha, o to potrzebujemy klucza do skrzynki. O! Zdobyłem tą większą jakby gwiazdę. Naj-, znaczy największą w sumie. Wow! Okej. O, siedemnaście na trzydzieści cztery, akurat równo checkpoint podzielił jakby ten poziom. No nie, plusika nie podaruję, spadać mi. Rajska wyspa, te klimaty są takie ładne tutaj. W sumie nawet ładniejsze niż w tym pierwszym świecie. Pam, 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 pam. Wow. Nie, nie, nie idziemy górną drogą, bo potrzebuję klucza. A kluczyka nie mamy. Jeszcze! A! O Boże! Co ja tam próbowałem wyczynić, ale udało się. I... Dobra, przejdziemy jeszcze jeden poziom. Bo mam piętnaście minut, to jeszcze mogę jeden. O, żeż w mordę. Nie udało się. Ale było blisko. Dobra, patrzymy, patrzymy. Eee, w sumie... Dobra, jeszcze ten level przejdziemy jako ostatni i będziemy kończyć. Pam. Żeby podzielić równo mniej więcej na trzy. Wow! Boże! To jest skrzynka. Idę po skrzynkę. Skrzynka mnie kusi.
A, skrzynka! Power Mitten! Kolejna jakaś postać. Uuu, yeah, udało mi się tą taką dużą gwiazdę. Yeah, checkpoint. Yeah, jej, jej. Uuu. Tak, ja zawsze sobie myślałem, że ja muszę to odbić, a nie, yy, że tak powiem, się schylić. Yeah. Uuu. Kuleczka wredna. Jej, mamy na sto procent i jeszcze udało mi się odblokować strój. Dobrze, ale potem poziomie teraz sobie już skończymy odcinek. Na szczęście przestał mi już ścinać. No w mordę! Prawie mi się udało. Jej, ale mamy skrzynkę. Yeah. Dobra, co my tutaj dostaliśmy? A. O, tutaj. Aha, czyli Commander Video z jakąś rękawicą. Spoko. Dobrze, ale ty, dobra, to by było wszystko w tym odcinku. Następnym razem tutaj sobie ja już przejdę na sto procent. E, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Bit.Trip Runnerka. Pa, pa!